Witam, ja jestem Maxim, a w tym odcinku pokażę Wam, jak zdobyć odznakę eventu The Hunt w Elemental Powers Tycoon. Zapraszam do oglądania. A więc to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału i obejrzenia innych odcinków z eventu The Hunt w Robloxie. Do zobaczenia.